To tacy ludzie jak ty by w ogóle nie istnieli w moim świecie, kurwa. Ja żyję, ja żyję w pierdolonym Puerto Banus, stary, ja żyję w Marbelli, stary. Ja płacę, kurwa, dwa tysiące czterysta euro za wynajem. Ja wiem, że to zawsze tak idiotycznie brzmi, ale nawet nie mógłbyś być moim, kurwa, sąsiadem. Jesteśmy, kurwa, w innym, kurwa, tax bracket, stary, w innej klasie podatkowej, stary. My nie mamy nic ze sobą wspólnego. Ja jestem songwriterem w Sony, który sobie, kurwa, dla beki rapuje po polsku, ty chuju. Ja nie mam z wami nic wspólnego, dajcie mi święty spokój, kurwa. Nawet jeżeli bym sto tysięcy zdefraudował, kurwa, od Nitra, to Nitro jest takim typem, że on wie, kurwa, że my za chwilę to na wódce, kurwa, byśmy odrobili. Chłopaki, którzy, kurwa, teraz mają wydać, kurwa, Feniksa, King Sento i King Sento, tak samo, kurwa, mi jakąś zaliczkę muszą dać i tak dalej. Może już dali, ale to nie jest na waszą rzecz, żeby to w ogóle komentować, to was naprawdę nawet nie obchodzi na dobrą sprawę. Jakiś Tony Jazzu, jakiś, kurwa, jakiś, kurwa, y, y, Tuni Polak, który tam potem jakieś rzeczy pisze, że on ma tyle pieniędzy. On ma tyle pieniędzy. Stary, jak ty się urodziłeś, ja już byłem zabezpieczony finansowo. Bo jest w Niemczech coś takiego, że ja muszę dostać, jest prawnie pewna część majątku mojego ojca na przykład, tak? Czy mojej ciotki, czy mojego wujka, czy tego, czy tamtego, kurwa. Każdy w mojej rodzinie całe życie ciężko pracował, stary. Jest pewna część majątku, którą ja muszę dostać przez sąd. Period. Przez to, że jestem pierwszourodzonym synem. Nawet jeżeli moi rodzice są po rozwodzie czy cokolwiek. Obojętne ile wy razem wszyscy, nawet Step Records, właściciele, kurwa, razem nie zarobicie w całym swoim życiu. Dlatego ja nie muszę być produktem. Rozumiecie? Ja nie jestem jakimś, kurwa, bogatym dzieckiem ani nic, bo mój ojciec przyjechał do Niemiec, miał siedemnaście lat, kurwa, wszystko od zera, kurwa, sobie wybudował. Ten człowiek ma dwustu, kurwa, pracowników. Ma ogromną firmę. I robi swoje, i, i, i robi swoje. Tutaj nikt nikogo nie prosi o pomoc, o pieniądze i tak dalej. Od starego żadnych pieniędzy nie dostaje. Człowieku, my jesteśmy rozsądnymi, normalnymi ludźmi. Ja mam trzydzieści osiem lat, jakie pieniądze od starego, kurwa. Z tym, że na pewno w jakiejś formie jestem zabezpieczony, kurwa, lepiej od was wszystkich razem, kurwa. I tyle. I na pewno moje dzieci będą lepiej zabezpieczone, kurwa, od waszych, kurwa, dzieci. Może też waszych wnuków, kurwa. Bo ja sam jeszcze zapracuję, ja sam będę miał jeszcze jakieś swoje osiągnięcia, jakieś swoje sukcesy i tak dalej. Dlatego nie patrzcie, kurwy, na to, co kto ma więcej, tylko próbujcie dążyć do tego, żeby samemu coś, kurwa, osiągnąć w życiu. I dajcie sobie, kurwa, i ludziom, kurwa, święty spokój. Skupcie się, kurwa, nad sobą. Przestańcie, kurwa, cały czas używać jakby tego internetu po to, żeby, kurwa, dojść do osób, które nawet nie są w waszej, kurwa, klasie podatkowej.
My nie mamy nic ze sobą wspólnego. Nie mieliśmy nigdy ze sobą nic wspólnego, poza tym, że nasze drogi w życiu się może przecięły dwa razy. A już teraz mówiąc o tamtym Tunim, to kurwa ja raz w życiu kurwa z tobą rozmawiałem na FaceTime, ja ciebie w życiu kurwa nie widziałem, idioto. Ty pracujesz w Uniklinik, kurwa w klinice, kurwa w Düsseldorfie. Jako masażysta, jako terapeuta, fizjoterapeuta, fizjoterapeuta. <clears throat> Ja nawet nie mogę hejtować tej pracy, bo to jest ważna praca, praca dla ludzi, którzy kurwa robią, przychodzą jakąś rehabilitację i tak dalej, to jest zajebista praca. Masz prawie kurwa typie czterdzieści lat, skup się nad tą pracą, żyj tym.